Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Tymczasem kilka słów o takiej roślinie, która nazywa się jarmuż. Troszeczkę musiałem czekać z tym filmem, żeby dla Was przyszykować, ponieważ czekałem, aż mi urośnie mój świeżutki, młody jarmuż. Tutaj sobie taką posadziłem taki rządek, troszeczkę mniej niż w zeszłym roku, ale rządek się ciągnie stąd aż tam do końca. Co to jest jarmuż? No jarmuż to jest rodzaj, jest to odmiana kapusty. W Polsce mało używana, przeważnie tylko jako dekoracja. Bardziej tutaj w Skandynawii się zajadają jarmużem. No ale my nie będziemy się tutaj zajadać, tylko to ma być dla naszych krewetek. I tak jak widzicie, jarmuż wygląda tak. Co możemy powiedzieć ciekawego o jarmużu? Ja jarmuż podaję u siebie w krewetkach od około 3 lat. Podawałem go zawsze, dosyć systematycznie, raz, czasami dwa razy w tygodniu. Co jest ważne, żeby podawać krewetkom tylko młode, młode liście, nie? Możemy podawać stare, ale one już są bardziej twarde, mogą być nie tak fajnie przyswajane i strawne, jak właśnie takie młodziutkie listki, jak tutaj widzicie, które dopiero tutaj jarmuż puszcza i one są miękkie i takie, no fajne. Jak szykować jarmuż? Ja zrywam taki jarmuż prosto z krzaka. Jeżeli w tym dniu podaję jarmuż krewetkom, to oczywiście tylko przelewam go wrzątkiem. Przelewam go wrzątkiem, to sobie urwę. Przelewam jarmuż wrzątkiem i podaję go od razu do baniaka krewetkom. Jeśli nie mam zamiaru w tym akurat dniu podawać jarmużu, to suszę na przykład na kaloryferze albo gdzieś tam w przewiewnym miejscu i później, jak mam ochotę, to podaję go krewetkom, także przelewając wrzątkiem i wrzucając do akwarium. Możemy z jarmużu sobie przyszykować swój własny pokarm. Swój własny pokarm jest to bardzo proste. W którymś tam filmiku Wam pokażę, jak można zrobić coś a la pelet. Co możemy powiedzieć jeszcze ciekawego o jakichś tam wartościach odżywczych takiej kapusty. Otóż jarmuż jest rośliną która posiada dosyć dużo, dużo białka, posiada bardzo dużo błonnika, sporo witamin, przede wszystkim witaminy C i K. Posiada dużo, dużo różnych soli mineralnych, zwłaszcza tutaj możemy powiedzieć o wapniu i o potasie. To jeśli chodzi o jarmuż. Także bardzo, bardzo fajny dodatek dla naszych krewetek. Dla naszych krewetek. Jarmuż sadzę w lipcu, pod koniec lipca i w tym momencie mamy końcówkę września i już mam takie ładne krzaczki, jak widzicie tutaj na całej długości. Młody jarmuż. Jeśli nie macie działki albo nie macie gdzie posadzić takiego jarmużu, to śmiało, śmiało możecie go sobie posadzić w domu w doniczce. Nasiona kupicie w sklepie ogrodniczym lub w jakimś markecie. Kupujecie nasiona, sadzicie sobie w doniczce, stawiacie go gdzieś tam na oknie. No i wam też urośnie w domu, nie? Urośnie wam w domu i później taki jarmuż podajecie swoim krewetkom. Jest mega szybko zjadany. U mnie na filmiku na kanale na YouTube możecie zobaczyć filmik, który umieściłem jakiś czas temu, jak krewetki szybko, szybko zjadają taki liść. Także to by było na tyle. Jeśli filmik wam się podobał, to jak zwykle łapka w górę. No i tyle. Trzymajcie się i do następnego. Cześć, cześć, pozdrawiam.